Najprzedszkole to nowoczesna sieć prywatnych, butikowych przedszkoli i żłobków, gdzie każdy dzień jest dla dzieci nową przygodą w świecie nauki i zabawy. Zapytaliśmy Klaudynę Cichocką-Wolkow, założycielkę i właścicielkę Najprzedszkola, co stanowi o wyjątkowości jej placówek.
Postanowiłam stworzyć miejsce, gdzie holistyczna edukacja będzie zawsze na najwyższym poziomie, aby każdy w nim czuł się dobrze i zawsze był zauważony. Obecnie po 13 latach pracy jesteśmy na takim etapie, gdzie udało nam się opracować już taki konkretny model i to, na czym najbardziej nam zależy. Na własnym programie umiejętności miękkich, na małych grupach, czyli małych między 18 a 20 dzieci, na programie Lego Education, na placach zabaw, które są stworzone dla nas, dla potrzeb naszych dzieci, a także holistyczna edukacja, czyli za każdą kompetencję muzyczną, plastyczną, językową odpowiada osoba, która ma do tego kompetencje i także odpowiedni specjaliści. O misjach i wartościach naszych placówek mogłabym opowiadać godzinami, ale dziś chciałabym przedstawić Wam część naszego zespołu, która opowie o tym, jak na co dzień pracujemy z dziećmi.
Podczas zajęć grupowych pracujemy w oparciu o program Umiejętności Miękkich. Jest to autorski program, w którym co miesiąc rozmawiamy, bawimy się na temat jednej kompetencji. Dzieci bardzo chętnie współdziałają ze sobą, ale także uwielbiają odrobinkę rywalizacji.
Przez różnego rodzaju gry, książeczki, krótkie historyjki, obrazki oraz karty pracy uczymy się, jak wyrażać swoje emocje, jak je regulować, jak w ogóle je rozpoznawać u siebie w ciele oraz u innych.
W Najprzedszkolu szczególny nacisk kładzie się na naukę języka angielskiego.
Fruit or veggie?
Vegetable.
Fruit. What is it?
Potato.
Is it vegetable?
Vegetable.
Is it a drink?
No.
No. What color is it?
Wszystkie najprzedszkolaki regularnie uczestniczą w zajęciach z języka angielskiego, a w wybranych placówkach działają też grupy dwujęzyczne, w których całość pracy z dziećmi odbywa się równolegle w języku angielskim i polskim. W związku z dużym zainteresowaniem rodziców tą formułą, grupy takie powstaną w przyszłości we wszystkich oddziałach Najprzedszkola. W zdrowym ciele zdrowy duch. Wiadomo, że dobrze ukierunkowana aktywność fizyczna i dieta jest bardzo istotna na wczesnym etapie rozwoju dzieci. Edukatorzy z Najprzedszkola dobrze rozumieją to wyzwanie.
W Najprzedszkolach staramy się to robić poprzez codzienne aktywności fizyczne, takie jak zajęcia z piłki nożnej, karate, gimnastyka korekcyjna, zajęcia oddechowe, taniec.
Najprzedszkole dba o to, aby dzieci dostawały codziennie zbilansowane, pełnowartościowe posiłki, ponieważ już od najmłodszych lat kształtujemy też nawyki żywieniowe, które później przekładają się na nasze zdrowie i dobre samopoczucie.
Bardzo zależy nam na naturalnych placach zabaw i gdy tylko mamy taką możliwość, to je tworzymy. Obecnie jesteśmy na etapie projektowania wzorcowego placu zabaw, który będziemy chcieli, aby powstał przy każdej naszej placówce.
Doskonałym uzupełnieniem zajęć ruchowych jest wspólne muzykowanie. Zobaczmy, jaki pomysł na edukację muzyczną maluchów ma Najprzedszkole.
W tym miesiącu mamy gitarę rezonansową, 12-strunową i banjo. Gramy na tych instrumentach, poznajemy barwę, budowę instrumentu. Dzieci żywo reagują na spotkanie ze mną i z nowymi instrumentami. Często poznają te instrumenty pierwszy raz.
Czymś, co na pewno przykuje uwagę każdego rodzica, jest innowacyjny program LEGO Education. Rozwija on kreatywność, współpracę i umiejętności praktyczne. Dzieci budują na przykład park rozrywki, ucząc się zasad mechaniki. Tworzą kawiarenkę, aby poznać podział ról w pracy lub programują pociąg, zdobywając podstawy kodowania. Te interaktywne scenariusze wspierają rozwój logicznego myślenia, empatii i umiejętności społecznych, jednocześnie zapewniając świetną zabawę.
Jeżeli chodzi o LEGO Education, zainspirowałam się nim mieszkając przez chwilę w Berlinie. Widziałam po prostu, jak moje dzieci chłoną te zajęcia, a tak naprawdę kto z nas nie zna Lego? Kto nie chciał dostać Lego pod choinkę od Mikołaja? Kto nie czekał na rodzinę z zagranicy, która przywoziła właśnie to Lego? Dzieci uwielbiają po prostu przez zabawę bawić się tymi Lego. I chciałam właśnie także ten program wnieść do swoich placówek.
Najprzedszkole to nie tylko holistyczny, atrakcyjny program zajęć grupowych, ale przede wszystkim indywidualne podejście do każdego dziecka. Zespół specjalistów, logopedów, fizjoterapeutów i terapeutów integracji sensorycznej wspiera dzieci i ich rodziców w rozwijaniu umiejętności i wyrównywaniu ewentualnych deficytów rozwojowych, odpowiadając na ich aktualne potrzeby.
Na zajęciach ruchowych dzieci rozwijają swoją motorykę dużą, motorykę małą, koordynację, równowagę oraz ogólną sprawność fizyczną. Na zajęciach oddechowych dzieci uczą się, jak ważny jest oddech w naszym życiu oraz jaki jest prawidłowy sposób oddychania. Prowadzę również terapię logopedyczną dla przedszkolaków, które mają zaburzenia mowy, wady wymowy oraz dla dzieci, które posiadają orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego.
Integracja sensoryczna jest to podświadomy proces, w którym organizm dziecka odbiera bodźce pochodzące z zewnątrz lub z własnego ciała za pomocą zmysłów. Zmysłu wzroku, słuchu, węchu, dotyku. Oprócz tego są jeszcze dwa ważne zmysły, które dla tego dziecka są bardzo istotne. Jest to zmysł przedsionka, czyli równowagi, oraz zmysł propriocepcji, czyli tak zwanego czucia głębokiego. I na tych dwóch zmysłach integracja sensoryczna bazuje.
Sprawna komunikacja i budowanie wzajemnego zaufania między przedszkolem i rodzicami jest ważnym elementem i kluczem do rozwoju dzieci.
W naszej placówce Najprzedszkole korzystamy z komunikatora KidsView. Jest to narzędzie, dzięki któremu komunikujemy się z rodzicami. Państwo mają dostęp do bieżących informacji o postępach o swoich dzieciach, a my na bieżąco możemy Państwu przekazywać najistotniejsze informacje o wydarzeniach i projektach w naszej placówce.
Serdecznie zapraszam Was do naszej przestrzeni, a jeżeli chcecie spotkać się z nami na żywo, wejdźcie na stronę internetową i umówcie się na spotkanie z nami.